Warto tu być, tym razem trzeba tu być. Zamek Krokowa 3, 4, 5. W piątek godzina 18 wystawa fotografii Jana Dettlaffa, Inspiracje Gdańskiem w sztuce północnych Kaszub. Zaraz potem wernisaż. Gościć będziemy Wandę Warską i Kalinę Jędrusik. O, to jest dobre towarzystwo. I mówić będzie o swoich rodzicach potem oraz grać na fortepianie filozof Gabriela Kurylewicz. Następnego dnia, w sobotę o 17:00 spotykamy się z malarstwem Krysi Buczkowskiej, malarki, która tutaj na północnych Kaszubach tworzy. I sielskie klimaty będą dla nas inspiracją do tego, żeby szukać w malarstwie Krystyny i tego, co niesie radość w obcowaniu z przyrodą i z naturą wody. Niedziela, jak na niedzielę przystało, w samo południe spotykamy się z piosenkami Edith Piaf, a zatem muzyka, która nam ozdobi cały dzień. A zatem pora na spotkanie.
Trzeci Festiwal Dworów i Pałaców Północnych Kaszub jest realizowany przez Stowarzyszenie Turystyczne Kaszuby Północne w ramach unijnego projektu Dwory Południowego Bałtyku.